The things I've seen, even I do not believe them.
Where I am taking these two, there's no coming back.
You think you're dreaming? What the? This is real.
Do what's here! It's the end of the goddamn world out there. All this persistence. This world is crashing down.
Cześć, z tej strony Moriturus i witam was w kolejnym odcinku serii Outriders. Walczymy z Chrysaloidem. Już walczył po raz kolejny. No bardzo ciężko jest go pokonać. Jesteśmy na poziomie piątym. Także próbujemy. Wiem, co tu się przyda, jeżeli teraz się nie uda. Jeżeli teraz się nie uda, to wiem, co tu się przyda, po prostu. Aj. Miałem się schować.
Pociski oczywiście zapalające. Co jest druga faza? O, okej. I co tym razem? O, kolego, gdzie jesteś? A, tu pewnie będą kamienie spadały. No właśnie. No nie. Kurczę, uciekł. Dobra, szybko, szybko, szybko. Aby znów nie było jego kolegów.
Ciekawe, czy faza druga, czy nie będę musiał tego powtarzać, jeżeli zginę ewentualnie. Okej, dobra, szybko. Może jest nieograniczona ilość amunicji. Kamieniem we mnie? Naprawdę? Może się uda, naprawdę, może się uda. A tego się nie spodziewałem. Chyba się uda, tak mi się wydaje.
Udało się. Naprawdę się udało. Ale na poziomie piątym oczywiście. Olbrzym lasu. Co to było? Naprawdę zwiększamy poziom na, na szóstym. Może by się udało. Może, mówię, bo tak. Na pewno nie na siódmym. Czyli to było zadanie, bo chyba tylko to zadanie nie można było powracać w takim razie. No dobra.
Nie. To nie może się tak skończyć. Nie, bo co? Bo tak mówią twoje magiczne. Nie wygląda, żebyśmy mieli się stąd wydostać i... Co? Nie, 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 będzie dobrze. Coś się dzieje. Kim wy jesteście?
Kolejna ekipa.
Hej! Dokąd idziemy? Kim wy w ogóle jesteście?
Na wszystkie pytania wkrótce odpowie doktor Skarlock.
Za późno! Nie dotrzemy do żadnego doktora.
Odpuść, albo twoi ludzie zginą!
A ty zginiesz razem z nimi!
Z mojej strony nic im nie grozi! Próbuję ich uratować!
Co właściwie jest w tych strzykawkach?
Proszę, proszę, bez obaw. Nazywam się Nathan Skarlock, ksenobiolog.
Doktor Abraham Zahedi. Czy mógłby nam pan wyjaśnić...
Zahedi? Ojej, to, to niezwykły zaszczyt. Śledziłem pracę pana ojca. E, przynajmniej dopóki się dało. Ja nie mogę poszczycić się sławą. Jak widzicie, przynajmniej jedno moje odkrycie się do czegoś przydało.
Wyjaśnij po prostu, jak to działa.
A tak, pewnie. Przepraszam. Grzyb nie zawsze tak działał. Jego D N A się zmieniło. Moja formuła tylko zwalcza grzyb nim samym. Tutaj, ci, którzy tutaj dotarli, mogą żyć w pokoju. Co dzień trzeba brać antidotum. Staramy się nie oddalać bez niego od obozu. Co miesiąc mamy małą ceremonię. Jesteście w samą porę. Niestety nie dla alterdów. Mam nadzieję, że twoi towarzysze zaszczycą nas obecnością.
Nie zamierzamy tu długo zostać.
O, za tymi murami jest śmierć.
Póki nie naprawimy wozu, nie ruszymy się.
Świetnie.
Dziękuję.
Czyli co, jednak nie będziemy mogli się cofnąć? Może na koniec po prostu.
Jakubie!
Mm.
Patrz, co znalazłam w lesie. Należały do Cuthbert. Już tutaj byliśmy.
O kurwa. Wyglądało mi znajomo. Myślałem, że to przez leki. Ale jeśli nie wyciągniesz zapasowej pompy z dupy, daleko nie zajedziemy.
Zostawiliśmy tu wóz. Pierwszego dnia burzy. Może go znajdziemy.
Znajdziemy? To było trzydzieści lat temu.
Nie dla mnie.
Dobra, zobaczmy, czy coś odebraliśmy. W porządku. Teraz tak. Ale już nie zbieraliśmy tej broni. Ja ten karabinek sobie zostawię. On jest naprawdę dobry. Maska żniwiarza.
O proszę. Jaki ładny. Ból i agonia. To nie jest ten jeden z pistoletów legendarnych przypadkiem? Musiał poczytać. Karabin snajperski. Jednak ten zamrażający jest, jest dobry. Dobra. Jeszcze wpis w dzienniku wam jakiś pokażę w takim razie. Żeby można było sobie poczytać. Świat i historia. Dobra, co my tu mamy? Lek Skarloka. Czyli zmodyfikował go genetycznie w takim razie. Ale tak jak... A, jeszcze jedno. Ale tak jak powiedział, wyróżnienie. Ale tak jak powiedział, trzeba to brać po prostu codziennie. Kang Jing-soo, dowódca Straży Enklawy. No poznajemy coraz więcej tych postaci. Jeszcze jakieś wyróżnienie?
Widzieliście tego człowieka, którego...
Mapa.
Ciekawe, czym sobie zasłużył.
Widzicie, trochę mamy tych zadań to. Kolejne zadanie z... dla łowcy.
Ci ludzie. Można by pomyśleć, że przed wojną da im nadzieję. Ale oni wyglądają jeszcze gorzej niż żołnierze siedzący w okopach.
Czy z Czaną czymś porozmawiamy?
To pewnie nie było łatwe dorastać z Jakubem w pobliżu, który próbował być ojcem.
Wierz mi, że to nie było najgorsze. Dorastanie w czasie wojny.
Słyszałam opowieści. Wyobrażam sobie.
<laughs> Nie, nie wyobrażasz. Nie wyglądasz dużo starzej niż ja, ale podobno w magiczny sposób ominęło cię kilka ostatnich dekad. <laughs> Naprawdę, nie masz pojęcia o tym, jak to było dorastać podczas nieustannej rzezi.
A możesz sobie wyobrazić, jak to było, widzieć, jak twoja cała planeta umiera?
<laughs> O kurde, tak mi przykro. Twoi bliscy zginęli.
Tak. Tak. Nie tylko moi.
Dobra. Zrobiło się trochę niezręcznie.
Widzisz? Mówiłam ci. Mówiłam, że wydostaniemy się z lasu żywi. Znaczy, jeszcze się nie wydostaliśmy.
Czyli mamy zablokowaną możliwość, dobra, cofnięcia się. Porozmawiajmy z Bailey.
Czego znowu chcesz?
A, ma handelek. Dobra.
Co dokładnie robisz dla Corrigana?
Wszystko, czego reszta mięsa armatniego nie zrobi. Na przykład złapania i sprowadzenia tutaj wiedźmy.
Więc nie bierzesz udziału w bitwach.
<laughs> Jasne, że biorę. Tylko nie w tych na froncie. Od tego jest przecież mięso armatnie.
Wyczuwam e, napięcie między tobą a Czaną.
Ale z ciebie kurwa bystrzecha. Też masz wizję jak ta wróżka? No, tego nam potrzeba. Więcej dziwolągów do cyrku. Słuchaj. Urodziłam się i dorosłam w mieście okopów. Walczyłam o każdy szczebel kariery. A ta suka przez połowę czasu widzi bzdury. Mimo tego Corrigan napala się na mutantów i wysyła mnie za nią w pościg. To pojebane. Ci ludzie po prostu uciekli przed wojną. Wszyscy są zasranymi dezerterami.
Uratowali nam tyłki.
<laughs> Myślisz, że Corrigana to obchodzi? Powinniśmy ich zabić i oszczędzić mu kłopotu.
Spiłaś się.
No i co z tego? I tak byłabym lepsza w prowadzeniu tego pierdolonego konwoju niż ty.
Wytrzeźwiej, bo z nimi zostaniesz.
Kurwa. Nie mogę nawet poderżnąć ci gardła, bo zaraz się zrośnie. Dlaczego ty? Czym zasługujesz na tę moc? To ma być kurwa sprawiedliwe?
Dobra, teraz zobaczmy, co ona posiada.
Twoja załoga to iście wybuchowa mieszanka.
Bo nie lubię, kiedy jest zbyt nudno.
Mam dla ciebie ofertę. Może przeżyjecie kolejny dzień. Lubię majsterkować przy wyposażeniu wedle własnego uznania. I będę miała mnóstwo czasu, podczas gdy będziesz udawać, że ratujesz świat.
Chętnie odsprzedam wszystko, co uda mi się naprawić.
Mam płacić za to, że będziesz się bawić bronią?
Hej, to dobrze płatna, fachowa robota. Nie chcesz, to nie kupuj. Ale ja zamierzam coś wynieść z tej samobójczej misji.
No dobra, zobaczmy, co ona ma na sprzedaż. O. No dobra. Czyli nie za dużo.
Nie mogę podróżować z tymi ludźmi w nieskończoność. Muszę mieć coś dla Corrigana, żeby pozwolił mi do siebie wrócić.
Tu był, tu byliśmy, tu byliśmy. Skrzyneczka, dobra. To jeszcze w tym odcinku pobiegamy po tym obozie. A w kolejnym będziemy musieli pójść ścieżką główną. Okej.
To nie wytrzyma obciążenia.
Czyli tu nic więcej nie ma. Dobra.
Uważaj, jak chodzisz. Tutaj szczególnie.
Wiesz, gdzie jest moja żona? Pilnowała bramy. Nie mogę jej znaleźć.
Aha, czyli tutaj rozpoczynamy zadanie. To nie, to wracamy w takim razie. Dezerterzy, okej. Inoch, okej, dobra.
To nie wytrzyma obciążenia. Musimy wzmocnić podpory.
Wszystko wytrzyma.
A czy gdzieś możemy wyruszyć dalej? Nie. Czyli wszystko jest zablokowane w tym momencie. No dobrze, to tu się z wami pożegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.